Siemanko, z tej strony Maciek Cox. Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić mm, zegar redstone'owy w Minecraft. Czyli tak, potrzebujecie redstone, redstone'owy repeater i redstone'ową pochodnię. I jakiś piston i kobel. Piston i kobel to nie są takie ważne, żeby zrobić. Tylko takie dodatkowe. Dobra. To potrzebujecie teren dwa na trzy. O, właśnie taki. Dobra, teraz zaczniemy robić sam zegar. Kładziecie tu repeater, kładziecie z drugiej strony, kładziecie jeszcze jeden repeater, żeby było w przeciwną stronę. Potem tu kładziecie redstone, o tak w, ten, żeby tak dookoła szedł. Kładziecie pochodnię, niszczycie ją. I jeśli zrobiliście dobrze, to to wam nie zgaśnie. Jeśli źle, to to wam zgaśnie. Więc niszczycie redstone i szybko kładziecie go od nowa. O tak, widzicie, nam zadziałało. Teraz można to podłączyć z mm, pistonem. No i to nam tak ciągle miga. No więc mam nadzieję, że spodobał wam się ten poradnik, pomógł wam w czymś. E, nie zapomnijcie subować, lajkować. Mm. Więc żegnam się z wami. Pa.